Czy pracodawca może monitorować skrzynkę e-mail pracownika? Sprawdźmy to w mniej niż 3 minuty w kolejnym odcinku Wskazówek Zegarka. Kontrolowanie aktywności pracownika podczas wykonywania przez niego obowiązków służbowych jest coraz bardziej popularne, a monitorowanie poczty elektronicznej jest jedną z najczęściej spotykanych form takiej kontroli. Właśnie ten rodzaj nadzoru przewidują wprost przepisy Polskiego Kodeksu Pracy. Czyli najkrótsza możliwa odpowiedź na pytanie postawione na początku to tak, pracodawca może monitorować skrzynkę mailową pracownika, ale po spełnieniu kilku ważnych warunków. Prowadzony nadzór nie może naruszać tajemnicy korespondencji i innych dóbr osobistych pracownika. Monitoring może być wprowadzony jedynie w celach wskazanych w artykule 22 z indeksem 3 Kodeksu Pracy, czyli jeżeli jest to niezbędne do zapewnienia organizacji pracy umożliwiającej pełne wykorzystanie czasu pracy, właściwego użytkowania udostępnionych narzędzi pracy. Dodatkowo 1. Cel, zakres i sposób stosowania monitoringu powinny zostać określone w regulaminie pracy. Wewnętrzne regulacje powinny wskazywać m.in. warunki dostępu do służbowej skrzynki mailowej, osoby uprawnione do dokonywania przeglądu, informacje, czy do monitoringu wykorzystuje się dedykowane programy, np. stosujące słowa kluczowe, czy też monitoring prowadzony jest ręcznie poprzez umożliwienie dostępu z poziomu administratora. 2. Pracownicy powinni zostać poinformowani o planowanym uruchomieniu monitoringu najpóźniej na 2 tygodnie przed jego startem. 3. Pracodawca powinien oznaczyć obszar monitorowany. W przypadku monitorowania skrzynki e-mail stosowna informacja mogłaby pojawiać się na przykład każdorazowo przy włączeniu przez pracownika komputera lub programu służącego do obsługi poczty elektronicznej. A co na to wszystko RODO? Stosując monitoring poczty e-mail, pracodawca oczywiście przetwarza dane osobowe. Podstawę prawną w tym przypadku najczęściej będzie stanowił artykuł 6 ust. 1 litera F RODO, czyli prawnie uzasadniony interes administratora w postaci zapewnienia właściwej organizacji pracy i właściwego użytkowania narzędzi pracy. Uwaga! Korzystanie z tej przesłanki przetwarzania wymaga uprzedniego przeprowadzenia testu równowagi. Test pozwoli wychwycić ewentualne ryzyko naruszenia praw i wolności pracowników. Test powinien dawać też odpowiedź, dlaczego interesy administratora są istotniejsze niż prawa i wolności osoby, której dane dotyczą. Pracodawca nie może też zapomnieć o spełnieniu obowiązku informacyjnego wobec osób objętych monitoringiem poczty. I last but not least, czynności związane z przetwarzaniem danych osobowych w związku z wprowadzeniem monitoringu skrzynki poczty e-mail pracownika powinny zostać ujawnione w rejestrze przetwarzania danych RCP.